Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj.
I odpuść nam nasze winy,
jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Święty kocha Boga, życia mu nie szkoda. Kocha bliźniego jak siebie samego. Święty kocha Boga, życia mu nie szkoda.
Kocha bliźniego jak siebie samego.
Taki duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być.
Bo święta załoga kocha tylko Boga. Nic nie potrzebuje, zawsze się raduje. Bo święta załoga kocha tylko Boga.
Taki duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być.
Z Loyoli, święty Franciszku Ksawery, święty Stanisławie Kostko, święty Wincenty z Paulo, święty Janie Mario Vianney, święty Janie Bosko, święta Katarzyna z Sieny.
Gdzie można dzisiaj świętych zobaczyć? Są między nami w szkole i pracy. Gdzie można dzisiaj świętych zobaczyć? Są między nami w szkole i pracy. Taki duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być. Taki duży, taki
Święci są tu i mają wady, jedzą lody i biegają. Zwykli ludzie, wielka wiara, to jest właśnie świętych wiara.
To najkrótsza z dróg do nieba, to święci są tu i mają wady. Jedzą lody i biegają. Zwykli ludzie, wielka wiara, to jest właśnie świętych wiara. Święci są tu i mają wady.
Stróż pilnuje duszy, by poszła do nieba. Aniele, aniele, niebieski posłańcu, przy mnie stój, przy mnie stój, w tańcu i w różańcu. Aniele, aniele, wysłanniku Boga.
Góry do góry, może, nie może się doczekać na wielkie
Który to święty dzień? Poniedziałek jest okej, wtorek ani trochę mniej. I środek, środek to dobry czas, by modlić się. Czwartek wcale nie jest zły, piątkowy wieczór czy sobota rano śpiewamy ci. Alleluja, alleluja. Nie tylko w niedzielę, nie tylko w kościele, każdego dnia. Alleluja. Nie tylko w niedzielę, w niedzielę, nie tylko w kościele.
Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus, Twój Syn. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus, Twój Syn.
Nocami już niejedno rozgrzeszenie dzięki Marii Magdalenie. Święty Krzysztof cały blady, dziś otwarcie autostrady, a Tadeusz zresztą i
Zejdźcie, zejdźcie!
Że się uda. To dla mnie i dla ciebie. Święci Kolędują w niebie. To dla mnie i Antoniego, jak bez grosza być bogatym, święty Józef zna się na tym. Ej, Cecylio, wielkie dzięki za te wszystkie Boże dźwięki. To dla mnie i dla ciebie.
Nie cieszyć.
Słuchajcie, jeszcze chwila i chyba jakieś kiełbaski albo takie jakieś fajne rzeczy może się trafią. Uwaga, auta z dołu. Zejdźcie na prawo, zejdźcie na prawo, bo za zakrętem nie widać.
Machamy. Machamy, machamy.
Słuchajcie, jak tylko skończy się msza święta, to znowu uruchomimy muzykę, tańce, śpiewajce. Natomiast na razie grzecznie.
Tu są kije, tu są kije. Tutaj mam nagrody, dużo, trochę mam tych nagród. Sam bym chciał te nagrody, ale no sam sobie ich nie dam. Sam sobie nie dam tych nagród. Tutaj pod tą wiatę będzie konkurs i będzie loteria. Czyli jak loteria, to będą losy, nazwijmy to, a jak konkurs, to będzie pytanie.